Cześć. Dzień doberek. Wschód słońca 6:35, posłuchajcie. Coraz później, coraz później. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na poranne oddychanie. Dzisiaj herbata ze sklepu Liptona. Owoce leśne. Zrobiłam porządku w domu sporo i odkryłam herbatę. No nawet, nawet. Kochani, zapraszam Was, jako że ten wschód słońca to dopiero będzie i to jeszcze naprawdę za kawałek, na poranne oddychanie. Otwieramy okno, otwieramy drzwi na balkon, otwieramy drzwi na zewnątrz, na świeże powietrze, aby sobie powdychać tak głęboko, spokojnie tego świeżego powietrza, aby dotlenić nasz organizm, aby ta krew mogła być mocniej dotleniona i żeby nasze ciało lepiej funkcjonowało. Kochani, witam serdecznie. Wdech, wydech. Jaka intencja dzisiaj? Posłuchajcie, dzisiejszą intencją jest wspomnienie przyjemności. Jakiej? Na każdy swojej. Mnie przyszło, jak w ubiegłym roku pojechaliśmy nad Morze Północne w Holandii. Posłuchajcie, no nie byłam jeszcze, wtedy byłam pierwszy raz. No tak, plaża, bo byłam w Hadze. Plaża <clears throat> olbrzymia, wzdłuż miasta. No i posłuchajcie, pierwsze takie wrażenie, no jakże ta plaża jest daleko, tak głęboko w morze. No tak, po chwili rozmowy, to są pływy i odpływy, czyli ta woda się cofa i wraca. Także ta plaża była takie, zrobiła na mnie niesamowite wrażenie, bo ta woda była tak daleko. I od pewnego momentu plaża była mokra, prawda? No bo ta woda się cofnęła. Także tego nie ma na naszym Bałtyku, tego nie ma na Morzu Śródziemnym, a tam jest. No, intrygujące zjawisko. Ale jestem pod wrażeniem, bo jest piękne morze, była piękna pogoda, także wiecie, tu błękit nieba, tu piękne słońce, tu piękna błękitna woda. Cudownie, cudownie. A gdzieś na horyzoncie płynęły statki. Znaczy one to wyglądały, jakby stały. No ale przyjmujemy, że płynęły. Kochani, jedziemy dalej. Wdech, wydech.
Intencja wspomnienia przyjemności to jest też intencja tego, abyśmy otwierali się na marzenia, abyśmy sobie wyznaczali cele, wyznaczali to kierunek działania. Podobało mi się Morze Północne, to może jeszcze raz trzeba pojechać nad to morze. Może do innego miasta, może już na dziką plażę, może nie przy mieście. Może, może. <laughs> Stary człowiek i morze. No, książka była też. Ach, cieniutka, prawda? Kochani, Hemingwaya. Wdech, wydech. I pokażę Wam właśnie, tu jest moja kolekcja filiżanek, które przyjechały ze mną z Holandii. Bardzo je lubię. Odkryłam je właśnie to moje nowe hobby, bo chyba to trzeba tak nazwać. Zauroczyły mnie te filiżanki. One przyjechały z Holandii, ale to z reguły są angielskie. To jest angielska porcelana. Naprawdę. I co jest piękne, to, że każda jest inna. Każda jest piękniej zrobiona. I albo są różowe kwiaty, albo fioletowe. Ale ta też jest fajna. Ta jest nowoczesnych. A że lubię taką celebrację kawy czy herbaty, lubię to też tą kawę w waszym towarzystwie, to te filiżanki są takim podkreśleniem tej radości. Zobaczcie, jaka ta jest piękna. Chociaż może nie jest to taki mój gust, że to takie ma być złote, aż kapiące. Nie, ale mam taką jedną i ona tak, no tak mi weszła w oko. Lubię też te białe ze złotymi paseczkami. Zobaczcie, jakże ta jest piękna. Zobaczcie, filiżanka z uszkiem na nóżce, bo to jest ta nóżka, z kwiatuszkami. To taki jeden z popularniejszych serwisów, też nie jakiś stary. No te już są starsze. W zieleni. Zobaczcie, jakie te cudowne słoneczniki. Nawet wiecie co to takie są? No nie słoneczniki, przepraszam. To tak w pierwszej chwili tak sobie spojrzałam, ale to żółte kwiaty. Ale ta filiżanka z zamkiem bardzo mi się podoba. No właśnie. Był zamek i była filiżanka z zamkiem.
O, a tutaj jest jeszcze, posłuchajcie, z konwalią. To tak chwalę się, bo bardzo je lubię. Bardzo je lubię. Bardzo tak, by wypić z Wami, być w Waszym towarzystwie i wypić z Wami kawę bądź herbatę z filiżanki. A wiecie, że jeszcze są filiżanki dzielą się na te do herbaty i do kawy. Czyli do herbaty są te wszystkie szerokie, a te takie węższe są do kawy. O, to jest przykład, powiedzmy, filiżanka do kawy, a to jest filiżanka do herbaty. Życząc spokojnego wtorku. Ja się urlopuję dalej i wypoczywam. Dobrze mi idzie to wypoczywanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, do zobaczenia.